Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Konrad Popiel, Zakład Konserwacji Urządzeń Transportu Bliskiego z Częstochowy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym modelu wciągnika. Mamy dzisiaj wciągnik EXE Model Rise. W ten sposób wygląda. Jest to wciągnik o udźwigu 1 tony. On został wyprodukowany w 2021 roku. I teraz zaczynamy od tego, co tu mamy na tabliczce znamionowej. Pierwsza sprawa to parametr ED, który wynosi tutaj 40%, co znaczy, że w ciągu godziny może pracować przez 40% czasu, później musi odpocząć. Jego prędkość podnoszenia to 4 metry na minutę. Wciągnik waży 43 kg, a dodatkowo metr łańcucha waży w zaokrągleniu 1,40 kg. Więc teraz lecimy sobie od tego, co na zewnątrz. Więc zaczynamy sobie, mamy tutaj rączki. Rączka jest materiałowa, bardzo wytrzymała, na solidnych śrubach, także nie powinna Wam przysparzać zbyt wielu problemów. Oczywiście z czasem może to wszystko sparcieć, trzeba będzie wymienić, ale to jeśli chodzi o nowe produkty, takich problemów nie ma. Mamy tutaj oczywiście prowadnicę z tworzywa, więc mamy tutaj plusik. Ten wciągnik, nie wspomniałem wcześniej, to jest wciągnik D8+, a jego stopień zabezpieczenia przed pyłem i wodą wynosi 55. Chciałem Wam pokazać hak tego wciągnika. Jest to taka konstrukcja, która umożliwia łatwy dostęp do wnętrza. Można sobie zobaczyć mocowanie i łożyskowanie samego haka. Natomiast kontrola pierwszego ogniwa jest troszeczkę utrudniona, ponieważ mamy tutaj takie kołki sprężyste, które trzeba powybijać i wychodzi nam wtedy sworzeń i możemy sobie zerknąć na pierwsze ogniwo. Ale ponieważ zazwyczaj wasze wciągniki pracują motorem w dół, to znaczy, że ten hak zawsze wisi w ten sposób, a jeżeli wisi w ten sposób, to tą przestrzenią, która znajduje się tutaj między mocowaniem haka a jego obudową, do środka dostaje się woda. Zaraz zobaczycie, jakie są tego konsekwencje. Pierwsza konsekwencja, nie da się go rozebrać.
Jak widać, obudowa tego haka to jest nic innego jak zbiornik na wodę. Oczywiście tutaj jest taka mała dziurka, przez którą ta woda może wylecieć, natomiast jak wciśniemy do środka trochę smaru, to ta woda będzie miała problem, żeby się stąd wydostać. A to konsekwencją tego jest korozja. Także niby fajnie, ale nie do końca. To teraz spróbujemy sobie zajrzeć do środka. Wciągniczek mamy otworzony od jednej strony i już na pierwszy rzut oka woda. Jest on oczywiście opisany jako IP55, więc nie należy go poddawać zbyt ciężkim warunkom atmosferycznym. Natomiast wiadomo, jak w branży to wygląda. Pracujemy na dworze, często pada deszcz, więc tutaj zdecydowanie wszystko mokre. Trzeba to będzie porządnie wysuszyć. Jest to wciągnik D8+, więc mamy tutaj zainstalowane dwa hamulce. Minus tego rozwiązania, które stosuje EXE, jest taki, że obydwa hamulce zamykają się w tym samym czasie. To znaczy, że obydwa hamulce równo się zużywają. Tak jak wspomniałem wcześniej, we wcześniejszym materiale, kiedy omawiałem wciągnik Chainmastera, tam hamulce uruchamiane są z opóźnieniem. Pierwszy zatrzymuje się, blokuje się od razu, natomiast drugi z bardzo delikatnym opóźnieniem. Dzięki temu ten drugi hamulec jest zawsze w stanie idealnym, natomiast tutaj obydwa hamulce działają w tym samym czasie. Tutaj oczywiście trzeba to będzie porozbierać, wysuszyć, wyczyścić. Jedziemy dalej. Jak widzicie, śruby mocujące hak są pokaźnych rozmiarów, więc użyjemy pokaźnych rozmiarów klucza. Spore śrubki.
Tu mamy nasze punkty mocowania haka. Ponieważ dostęp jest łatwy, bardzo fajnie można sobie to skontrolować podczas wizyty u konserwatora. Jeśli chodzi o ten drugi hak, no to widać nienasmarowany. Poprawimy to. I również jest łatwy w wymianie, jeżeli by się coś stało. Także tutaj mamy następny plus. Zobaczymy teraz, co tam u niego słychać z drugiej strony. Z drugiej strony konstrukcja równie prosta. Nie mamy tutaj praktycznie żadnej elektroniki, jedyne co to prostownik dla obu hamulców. I to wszystko. Także ten wciągnik, oczywiście tutaj też widać, woda się dostaje do środka. Tak widać nawet na przewodach, nie wiem, tutaj może być u Was niewidoczne. Woda również znajduje się na kablu, to znaczy, że gdzieś po dławieniu ta woda się tutaj do środka dostaje. W ten sposób wygląda wciągnik EXE. Zbyt wiele na jego temat powiedzieć nie można, ponieważ jest to konstrukcja tak prosta, w której jest zastosowanych tak mało elementów, które mogą się popsuć, że jest to zdecydowanie wciągnik wart uwagi. Natomiast no, każdy musi się zastanowić nad tematem jego rozmiarów. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Ponieważ woda dostaje się do środka, to bardzo częstą usterką jest usterka sprzęgła, polegająca na tym, że to sprzęgło po prostu zalepia się całe i przestaje pełnić swoją funkcję. I wtedy niestety, ale trzeba rozebrać wciągnik, trzeba zdemontować silnik, trzeba się dostać tutaj do środka troszeczkę. To sprzęgło trzeba wyciągnąć, wyczyścić. I albo zadziała, albo nie. Jeżeli nie zadziała, no to wtedy niestety, ale jest wymiana na nowe. Jest oczywiście na to sposób. Taki sam jak w każdym innym wciągniku, każdego innego producenta. Mianowicie od czasu do czasu to sprzęgło powinno zadziałać. I od czasu do czasu to nie znaczy u konserwatora raz w roku. Powinniście doprowadzić do sytuacji, w której to sprzęgło się poślizgnie. W jaki sposób to zrobić? Mamy tutaj blokadę na końcu łańcucha i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby od czasu do czasu dojechać tą blokadą aż do samej prowadnicy. I jak już nam się oprze, to wtedy dalej wykonać ruch w dół przez sekundę. To spowoduje, że ewentualne naloty, które się pojawiają na sprzęgle, po prostu zostaną zerwane. Jeżeli nie będziemy tego robili, no to wtedy będą nas czekały troszeczkę kosztowniejsze wizyty u konserwatora, tak jak w tym przypadku, ponieważ wszystkie wciągniki, które przyjechały od tego klienta, wymagają wyczyszczenia sprzęgła. Jak na razie z tych kilku sztuk, które przyjechały, które zrobiłem, w jednym sprzęgło po wyczyszczeniu w dalszym ciągu nie działa poprawnie, więc będzie trzeba je wymienić. Więc w ten sposób wygląda nasz wciągnik EXE Rise. Bardzo fajna konstrukcja, oprócz tego, że wielka. No ale to już każdy sobie będzie mógł sam zadecydować, czy taki wciągnik jest dla niego. W najbliższym czasie oczywiście pokażę Wam następne modele innych producentów. Dzięki wielkie, pozdrawiam.